Witam serdecznie wszystkich na moim kanale po dłuższej mojej nieobecności. Ci, którzy mnie obserwują na Instagramie, doskonale już wiedzą, że testowałam wiele różnych zapachów. Postanowiłam nagrać kilka filmików porównujących zapach oryginalny do zapachu tak zwanego zamiennika, odpowiednika, zapachu inspirowanego danym innym zapachem, oryginałem. Trzeba tutaj rozgraniczyć, co jest odpowiednikiem, zamiennikiem, a podróbą danego zapachu. Podróby są to przede wszystkim niemalże identyczne flakony, zapachy, różniące się tylko przekręceniem jednej jakiejś litery w nazwie, jakimś małym detalem, bazującym przede wszystkim nie na nutach zapachowych, lecz totalnie na wyglądzie danego zapachu. Odpowiedniki, zamienniki bardziej skupiają się na tym, co mamy w środku. I tak oto pierwszym wybranym zapachem, który chcę dla Was porównać na kanale, będzie Miss Dior. Przepiękny, różany zapach. Jestem tego zdania, że róża podana tutaj przez długi czas będzie królować na rynku perfumiarskim. Szybko żadni, można rzec, kompozytorzy zapachu nie stworzą takiej róży. Otóż jest to zapach z 2020 roku, jest to woda toaletowa, ale co trzeba podkreślić, jest bardzo trwała, jak na wodę toaletową. Miss Dior Rose n'Roses jest to zapach przede wszystkim różany, świeży, piżmowy. Tutaj w nutach głowy znajdziemy geranium, bergamotkę, włoską mandarynkę, zaś w sercu różę z Grace i różę damasceńską, a bazuje to wszystko na białym piżmie. Flakon jest typowy dla całej serii Miss Dior.
Jest tutaj ta znana wstążeczka, ale jeśli chodzi o zapach, jest to zapach, myślę, że przede wszystkim na dzień i dla kobiety w każdym wieku. Pasuje tutaj dla dwudziestolatki, czterdziestolatki, a nawet bym mogła rzec, że i kobieta mając lat 50 mogłaby jak najbardziej użyć tego zapachu. Jest on kobiecy, ale bardziej idący w stronę dziewczęcą, odświeżający. Jest tutaj według mnie podana taka prawdziwa róża z ogrodu, żywa, świeża, dopiero co ścięta. Jest to naprawdę dla mnie zapach typowo różany. Na mojej skórze utrzymuje się sporo godzin, dlatego jestem zdziwiona, że jest to woda toaletowa, a dość dobrze utrzymuje się na skórze. Jest to zapach taki, bym powiedziała, wesoły, odświeżający, ale również kobiecy. Na początku wybucha ten zapach taką różą, właśnie ściętą z ogrodu. Potem na mojej skórze przemienia się w słodycz. Może to robi bergamotka, mandarynka, ale mimo wszystko na końcu zostaje totalny zapach róży. Zapach, myślę, wart swojej ceny i wart zapoznania się, ale nie o tym chciałam powiedzieć, lecz o odpowiedniku. Zapachu inspirowanym właśnie zapachem Miss Dior od Christiana Diora. Otóż dostałam od przyjaciółki ten flakonik. Bardzo miły, sympatyczny. Nawet jeśli chodzi o wygląd, można byłoby rzec, że są bardzo podobne do siebie. Ze szkła, koreczek też. Może w tę stronę jak odwrócimy.
Bardzo identyczny. Dostałam tutaj z niewielką ilością już płynu, a jest to duża pojemność. Myślę, że zaraz tutaj zerknę, czy jest gdzieś wybite. Setka, 100 ml. Więc jak widzicie, zużyła do cna niemalże. Gdy na początku powąchałam ten zapach, nie zwracając totalnie na etykietę, nie szukając w internecie wiadomości na temat tego zapachu, od razu skojarzył mi się z Rose n'Roses. Dopiero potem, szukając w internecie, znalazłam, że faktycznie jest to odpowiednik tego zapachu. Etykieta, jak widać w kamerze, Miss Dior pisana tą samą czcionką. I Miss You, Field of Flowers firmy Luxure. Luxure? No nie wiem dokładnie, jak to się czyta. Ale przejdźmy właśnie bardziej do tego zamiennika. Co ja o nim myślę? Otóż zrobiłam test na skórze. Na jednym nadgarstku spryskałam Diora, a na drugim ten zamiennik. Powiem szczerze, z początku nie czułam w ogóle różnicy. Jeśli chodzi o zapach z korka, wydawał mi się w ogóle identyczny. Ale jeśli chodzi o ten zamiennik, szybko wyczułam tutaj przebijającą się taką inną nutę w porównaniu do Miss Dior. Ale nie była to jakaś nuta zła. Nie przeszkadzała mi w ogólnym odbiorze tego zapachu. Po pewnym czasie, a dokładnie, bo mierzyłam mniej więcej czas, po 3 godzinach wybiła się tutaj jakaś taka nutka już chemiczna. Już czułam troszkę co innego niż w oryginale. No wiadomo, nie możemy oczekiwać w zamienniku bądź no w ala perfumie, tak? Bo można to śmiało nazwać również perfumą, bo na pewno produkcja takiego zamiennika niczym się nie różni od oryginału.
Tutaj jednak no, ta nutka jakaś taka chemiczna, która pojawiła się po upływie gdzieś 3 godzin, troszkę mi przeszkadzała, ale to w takim bliskim kontakcie mojego nosa z nadgarstkiem. Po pewnym czasie, wiadomo, no, akurat zmywałam naczynia, zmyłam ręce wodą i ten zapach niestety się ulotnił, się zmył, można powiedzieć. A Miss Dior nadal trwał na nadgarstku, na ręce. Więc no plusik jednak dostaje Miss Dior. Ale myślę, że osoby, które podchodzą może czasami tak jak ja do perfum. Nie musi być to jakaś znana, wybitna marka. Liczy się tak naprawdę wnętrze, zapach. Ja często będąc w perfumerii jestem zaczepiana przez panie obsługujące, bardzo miłe, pokazują mi wszelkie jakieś perfumy, nowości. Szczerze nie zwracam uwagi, czy to jest Gucci, czy to jest coś innego, tak? Ja idę powiedzmy do Rossmanna, do Hebe, czasem coś w ciemno zamówię przez internet i jeśli nuty mi się spodobają, to może być to wyprodukowane powiedzmy w Chinach. Ale jeśli mi się podoba ten zapach, to go kupię i będę nosić. Myślę, że dla osób, którym nie zależy totalnie na znanej marce, na posiadaniu oryginalnego flakonu, oryginalnego zapachu, to myślę, że się zadowolą te osoby jak najbardziej takim oto zamiennikiem, który no nie ustępuje tak za bardzo oryginałowi, przynajmniej przez te pierwsze ze 2 godzinki. Zawsze można, prawda, się dopryskać danym zapachem. Myślę, że dla osób nie chcących wydać dużo pieniędzy, jak najbardziej taki flakonik za 20, góra może za 50 zł, ale to też mam na myśli tutaj inne zamienniki, odpowiedniki różnych marek, bo pokażę w innych filmach Chociażby kilka zapachów marki Flow, które no, mogą śmiało konkurować z oryginalnymi, tak jak na przykład marka Federico Mahora, o której też będzie filmik. Napiszcie mi w komentarzu, czy też czasem używacie tańszych zamienników. Czy znacie jakieś dobre zamienniki, odpowiedniki zapachów, które no nie są gorsze od oryginałów. Wiadomo, że oryginał zawsze będzie no ciut, ciut lepszym nawet, jeżeli nie w całości do zamiennika. No jednak tutaj wymagamy często za daną cenę najwyższą jakość i ją często otrzymujemy, bo oczywiście znajdziemy wpadki też i w znanych, popularnych markach, gdzie te zapachy no jednak by mogły stać, no może nie urażając tutaj ich, na bazarze, tak? Czekam na Wasze opinie i na Wasze komentarze, a już niedługo właśnie porównam zapach też Diora z odpowiednikiem marki Flow. Powiem szczerze, bardzo lubię ten zapach, więc mam nadzieję, że zaciekawię Was opinią moją na temat tych oto perfum, bo myślę, że śmiało można je nazwać, inspirowanymi właśnie różnymi innymi oryginalnymi zapachami. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do komentowania.